W drugiej części odcinka o testowaniu elementów elektronicznych na początek zajmiemy się tranzystorami. Sprawdzanie tranzystorów niestety nie jest już takie proste, ale nie stresujmy się, nie jest to też jakieś bardzo skomplikowane. Zacznijmy od tranzystorów bipolarnych. Tranzystor taki ma trzy wyprowadzenia: kolektor, emiter i bazę, niezależnie od tego, czy jest to tranzystor P N P czy N P N. Do pomiaru multimetrem wykorzystamy to, że tranzystor składa się z dwóch diod połączonych w ten sposób. Oczywiście dla tranzystora P N P będą one ułożone tak. Powiedzmy, że mamy tranzystor typu N P N. Przed pomiarem musimy dowiedzieć się, jak rozmieszczone są wyprowadzenia tranzystora, to znaczy gdzie jest jego baza, gdzie emiter, a gdzie kolektor. Dowiemy się o tym z noty aplikacyjnej tranzystora, czyli bierzemy sobie, patrzymy sobie, jaki to jest typ tranzystora. Tutaj mamy tranzystor B C pięćset czterdzieści sześć, szukamy jego noty aplikacyjnej i przekonujemy się, że baza jego jest umieszczona w środku, kolektor po lewej stronie, a emiter po prawej stronie. Wiemy również, że tranzystor B C pięćset czterdzieści sześć jest tranzystorem typu N P N. I teraz pomiar wykonujemy oczywiście na zakresie dioda, tak jak mierzyliśmy, yy, tak jak sprawdzaliśmy diody półprzewodnikowe. Czerwonym kablem pomiarowym dotykamy do bazy tranzystora, a czarnym do jego emitera. I widzimy, że na wyświetlaczu mamy wartość około niecałe siedemset miliwoltów. Przekładamy czarny kabel na kolektor i również mamy podobną wartość. Czyli jeszcze raz, dla tranzystora N P N czerwony zacisk pomiarowy, czerwony zacisk pomiarowy dotykamy do bazy, a czarnym do emitera i do kolektora. I powinniśmy mieć podobne wartości. I teraz przekładamy czarny kabel pomiarowy na bazę i jeszcze raz dajemy go na kolektor i na emiter i w tym przypadku nie powinniśmy już mieć żadnych odczytów. Tak samo żadnych odczytów nie powinniśmy mieć pomiędzy kolektorem a emiterem w żadną stronę, ani w tą stronę, ani w drugą stronę. Czyli jeszcze raz, dla tranzystora N P N czerwony kabel pomiarowy na bazę i mamy około sześćset osiemdziesiąt, około sześćset osiemdziesiąt, a odwrotnie, czyli kiedy mamy czarny na bazie, nie ma nic i nie ma nic. Tak samo między kolektorem a emiterem nie ma nic i w drugą stronę również nie ma żadnego wskazania. Jeśli tranzystor bipolarny zachowuje się w ten sposób, to możemy być prawie pewni, że jest on sprawny. Dla tranzystora P N P robimy wszystko z odwróconymi kablami pomiarowymi, czyli najpierw kładziemy czarny kabel na bazę i sprawdzamy, tutaj mamy taki sam rozkład jak w tym tranzystorze, na emiter, na kolektor, przepraszam, mamy znowu pomiar około siedemset, na emiter mamy około siedemset, a odwrotnie, kiedy czerwony mamy, nie mamy nic, nie mamy nic i również między emiterem a kolektorem w obie strony nie mamy nic. Czyli dla tranzystora P N P czarny na bazie, dla tranzystora N P N czerwony na bazie. W przeciwnym wypadku tranzystor jest uszkodzony. Dla tranzystorów większej mocy mamy takie same zasady jak dla tranzystorów małej mocy. Tutaj mamy tranzystor nieco większej mocy i bazę mamy akurat nie w środku, tylko z lewej strony, kiedy patrzymy od przodu na tranzystor. Kładziemy, ponieważ jest to tranzystor N P, P N P, kładziemy na bazie czarny kabel pomiarowy i mierzymy baza kolektor i baza emiter. Tutaj mamy nieco inne spadki napięć, ponieważ tranzystor jest większej mocy, a odwrotnie nie powinno być żadnych odczytów i również między kolektorem a emiterem nie mamy żadnych odczytów. Taki tranzystor również uważamy za sprawny. Oczywiście, tak jak w przypadku innych elementów, tranzystor musi być wylutowany z płytki, najlepiej wszystkimi trzema wyprowadzeniami i tylko w ten sposób możemy go skutecznie przetestować. Tranzystory MOSFET są dość trudne do sprawdzenia, ale jest pewna prosta metoda ich sprawdzania. Tutaj nie mamy już bazy emitera i kolektora, ale bramkę, dren i źródło. Tak akurat w tym tranzystorze mamy, czyli mamy z lewej strony akurat bramkę, tutaj mamy dren, a tutaj mamy źródło. I tym razem przed pomiarem musimy ustalić, gdzie które wyprowadzenie się znajduje w tranzystorze MOSFET. I jeśli już to wiemy, to przystępujemy do sprawdzania. To jest tranzystor MOSFET z kanałem typu N. Jak przeprowadzić pomiar? Kładziemy sobie czerwony kabel pomiarowy na drenie i przykładamy na chwilę czarny do bramki, dosłownie na dwie sekundy. A następnie, nie podnosząc tego czerwonego, przekładamy czarny kabel na źródło i widzimy, że nie mamy żadnego odczytu. Teraz przekładamy czarny kabel na dren, a czerwony przykładamy na chwilę do bramki a potem przenosimy go na źródło i widzimy, że nagle rezystancja pomiędzy źródłem a drenem spadła nam do piętnastu ohmów, czyli do bardzo małej wartości. Czyżby nasz MOSFET uległ uszkodzeniu? Nie, bo jeżeli przełożymy jeszcze raz, tak jak na początku, czyli jeśli przełożymy czerwony kabel na dren i znowu dotkniemy bramki, to znowu między drenem a źródłem mamy wysoką wartość rezystancji. Takie pomiary wskazują na to, że tranzystor MOSFET jest sprawny. Jeśli pomiędzy bramką a drenem lub bramką a źródłem mielibyśmy jakąś wartość, to znaczy, że nasz MOSFET jest uszkodzony, ponieważ jak wiemy w MOSFETach bramka jest fizycznie odizolowana od pozostałych wyprowadzeń warstwą dielektryka, więc nie może tutaj być żadnej rezystancji. Trzeba też pamiętać, że w MOSFETach zazwyczaj, a właściwie zawsze, między źródłem a drenem widzimy, że w jednej, w jednej pozycji nie mamy nic, ale jeśli odwrócimy, to widzimy, że mamy jakąś diodę. Taka dioda powstaje w, w procesach technologicznych i jest ona zawsze związana z tranzystorem MOSFET, czyli mamy jakby diodę rewersyjną włączoną pomiędzy źródło a dren i nie świadczy to o uszkodzeniu tranzystora. Tak ma być i to jest prawidłowe. Oczywiście tranzystory z kanałem typu P mierzymy dokładnie w ten sam sposób, tylko zamieniamy, zamieniają się rolami czarny kabel miernika z czerwonym. Taka metoda pomiarów, czy sprawdzania, dotyczy MOSFETów z kanałem wzbogacanym, a MOSFETy z kanałem zubażanym zachowują się zupełnie inaczej, ale ponieważ są one rzadkością, to pominiemy ten temat, nie będę ich tutaj omawiał. Tranzystory unipolarne typu J F E T zachowują się nieco inaczej. Zazwyczaj, kiedy wyciągniemy takiego z pudełka lub wylutujemy z płytki, jest on sprawny, to pomiędzy drenem a źródłem zawsze mamy małą rezystancję, jeśli bramka wisi nam w powietrzu. Jest to normalne zjawisko, ponieważ jak wiemy w tranzystorach kanał jest otwarty, kiedy na bramce nie ma żadnego napięcia względem źródła. Jeśli natomiast stwierdzimy przebicie permanentne między wszystkimi elektronami tranzystora, no to wiadomo, że tranzystor ten nadaje się do wymiany. Jeśli posiadamy żarówkę, co do której nie mamy pewności, czy jest ona sprawna, to również możemy ją łatwo sprawdzić pod warunkiem, że jest to zwykła żarówka z włóknem żarowym, taka jak ta albo ta. Żarówek energooszczędnych, świetlówek czy LEDowych żarówek w ten sposób nie sprawdzimy. Jeśli po przyłożeniu omomierza wskazuje nam ona nieskończony opór, ta akurat jest dobra, ale jeśli wskazałaby nam nieskończony opór, no to żarówka jest spalona. Można się również o tym przekonać, oglądając ją pod światło, czy żarnik nie jest przepalony. Jeśli jest to jakaś rezystancja, zazwyczaj jest to niewielka rezystancja, kilka do kilkudziesięciu ohmów, w zależności od tego, na jakie napięcie jest żarówka. Tutaj mamy akurat około trzydziestu ohmów. No to oczywiście żarówka jest sprawna. No, również można sprawdzić żarówkę po prostu podłączając ją do jakiegoś odpowiedniego dla niej napięcia i sprawdzenie po prostu, czy ona świeci.
Czy sprawność układu scalonego da się łatwo sprawdzić przy pomocy multimetru? Odpowiedź brzmi nie. Ogromna różnorodność układów scalonych, a także ich stopień skomplikowania powoduje, że podejrzany układ scalony można sprawdzić tylko w urządzeniu, gdzie on pracuje. W warunkach amatorskich testowanie układów scalonych jest raczej niewykonalne. Najczęściej jedynym sposobem sprawdzenia jego sprawności, czy jest on dobry, czy nie, jest wymiana na nowy i test, czy całe urządzenie działa poprawnie. Już prędzej można przetestować układ, który kiedy on pracuje, czyli kiedy mamy jego schemat i czy instrukcję serwisową, to możemy go sprawdzić, mierząc napięcia na poszczególnych jego wyprowadzeniach, ale i taka metoda nie zawsze bywa skuteczna. Sprawdzanie lamp elektronowych jest chyba najtrudniejszą, obok oczywiście układów scalonych, czynnością. Multimetrem możemy jedynie sprawdzić sprawność włókna żarzenia, czyli kiedy wiemy, na których nóżkach mamy włókno żarzenia, to możemy sprawdzić jego ciągłość po prostu omomierzem. Zazwyczaj jest to bardzo mała wartość rzędu pojedynczych ohmów. No to jak sprawdzić lampę? Tylko za pomocą czegoś takiego. Jest to tester lamp, który wykonałem parę lat temu na podstawie projektu z elektroniki praktycznej. Tak naprawdę projekt powstał na forum w w w kropka trioda kropka com, a ich autorami są Tomasz Gumny i Adam Tatuś, którym serdecznie dziękuję za ten znakomity projekt, a także za wskazówki przy jego uruchamianiu. Oczywiście ten tester nie testuje wszystkich lamp, a tylko kilkadziesiąt modeli, głównie do zastosowań audio, ale można go rozbudowywać przez budowę takich specjalnych rozszerzeń, które tutaj wpinamy w gniazda z tyłu miernika i oczywiście modyfikacje oprogramowania. Tester ten pracuje na mikrokontrolerze Atmega szesnaście i po kilku ulepszeniach służy mi już dobrych kilka lat. Zaprezentuję Wam, jak testuje się lampy na takim przyrządzie. Powiedzmy, że mamy lampę E L, to jest lampa E L osiemdziesiąt cztery, jest to lampa mocy. Za pomocą pokrętła wybieramy sobie na wyświetlaczu typ lampy. Tutaj mamy lampę E L osiemdziesiąt cztery. Miernik pokazuje nam, tester pokazuje nam, w którą, w którą podstawkę należy lampę wsadzić. Czyli wsadzamy ją po prostu do gniazda o numerze, o oznaczeniu B i po prostu wciskamy przycisk. Widzimy, że tutaj tester odmierza nam czas. Jest to aż sto czterdzieści trzy sekundy, ponieważ tester musi lampę najpierw rozżarzyć. Muszą się ustabilizować wszystkie parametry lampy i dopiero później włącza do lampy odpowiednie napięcia na pierwszą siatkę, na drugą siatkę, na anodę i na katodę, a następnie mierzy jej wszystkie parametry. Poczekajmy chwilę, aby się przekonać, jak to wszystko wygląda. Widzimy, że prąd pobierany przez włókno żarzenia przy sześć i trzy dziesiątych wolta wynosi niecałe osiemset miliamperów.
Na razie pozostałe parametry nie są mierzone. Lampa na pierwszej siatce mamy napięcie minus dwadzieścia cztery wolty, czyli lampa jest całkowicie na razie zatkana. No i za kilka sekund zaczną się pomiary. Zobaczymy, że y, będą włączane kolejne napięcia. O, widzimy, że napięcie na pierwszej siatce wzrosło już do minus siedem woltów. Włączone jest napięcie anodowe, napięcie na drugiej siatce i mierzone są parametry lampy. I sygnał akustyczny mówi nam, że właśnie parametry lampy zostały zmierzone. A więc przy napięciu anodowym dwieście pięćdziesiąt woltów i przy napięciu na drugiej siatce również dwieście pięćdziesiąt woltów prąd anodowy lampy wynosi czterdzieści osiem i pół miliampera, prąd drugiej siatki wynosi niecałe siedem miliamperów, nachylenie charakterystyki wynosi dwanaście, a oporność wewnętrzna lampy dwadzieścia osiem i pół ohma. Ale skąd wiemy, czy one są, te parametry są dobre? Otóż wystarczy wcisnąć przycisk na chwilę, aby porównać wartości fabryczne lampy. Kiedy wciskamy, to mamy fabryczne wartości nowej lampy, a kiedy puścimy, mamy wartości tego egzemplarza. A więc widać, że ta lampa ma znakomite parametry, bo ma nawet większy nieco prąd anodowy niż fabryczny. Tutaj mamy czterdzieści osiem, a tu mamy czterdzieści osiem i pół. Nachylenie jest minimalnie mniejsze. Rezystancja wewnętrzna lampy jest minimalnie mniejsza niż powinna być. Czyli lampa, którą mierzyliśmy, ma, jest praktycznie jak nowa. Polecam zatem ten przyrząd. Nie jest on zbyt łatwy do zbudowania, ale kiedy się go już ma, to naprawdę bardzo ułatwia on życie. Istnieją również lepsze i skuteczniejsze metody testowania elementów elektronicznych niż robienie tego za pomocą multimetru. Można to robić takim testerem na przykład jak ten, który pewnie niektórzy już z Was znają, bo pokazywałem go już kilka razy na kanale Reduktor Szumu. Ten tester potrafi sam rozpoznawać typ elementu, jego podstawowe cechy, a także pokazuje jego pewne dodatkowe parametry. Na przykład zmierzmy sobie, zapnijmy sobie rezystor i włączmy. I widzimy, że tester pokazał nam, że to jest rezystor i że ma dokładnie siedemset, czterysta siedemdziesiąt trzy ohmy. Weźmy sobie diodę L E D, podłączmy sobie diodę L E D. Widzimy, że tester pokazuje nam, że jest to dioda. Spadek na złączu wynosi dwa i siedem dziesiątych wolta i w czasie pomiaru jeszcze dodatkowo dioda nam miga, wskazując jaki ma, przy okazji jaki ma kolor.
Również poka- tester pokazuje nam, gdzie dioda L E D ma katodę, a gdzie ma anodę. To też jest bardzo wygodne. Włóżmy sobie tranzystor i tester pokazuje nam, że to jest tranzystor P N P o współczynniku wzmocnienia sto pięćdziesiąt pięć i spadku na złączu, na złączu siedemset, sześćset osiemdziesiąt cztery, sześćset osiemdziesiąt siedem miliwoltów, a także pokazuje nam, gdzie tranzystor ma bazę, gdzie emiter, a gdzie kolektor. I że jest to tranzystor bipolarny oczywiście. No i sprawdźmy sobie jeszcze kondensator. Widzimy, że kondensator ma pojemność pięciu, niecałe pięciu mikrofaradów pomiędzy wyprowadzeniami trzy i dwa. Polecam budowę takiego miernika. Jest on dość prosty, zbudowany na mikrokontrolerze. Można również kupić podobne testery na eBayu lub na polskim znanym portalu aukcyjnym. Gotowe takie kity do złożenia lub gotowe urządzenia dosłownie za no już poniżej stu złotych, także warto to kupić. Jest to bardzo użyteczny i bardzo wygodny tester, dla, zwłaszcza dla, dla tych z Was, którzy zajmują się serwisem. A czy da się sprawdzić za pomocą multimetru triaki i tyrystory? Wszystkich parametrów nie zmierzymy niestety, ale możemy sprawdzić za pomocą multimetru, czy tyrystor lub triak nie jest przebity, bo najczęściej właśnie takie uszkodzenia się przydarzają tyrystorom i triakom. Czyli możemy sobie zmierzyć na przykład, czy między anodą a katodą nie mamy przebicia, czyli przykładamy na zakresie dioda i sprawdzamy. Tutaj akurat mamy na skrajnych wyprowadzeniach. A także czy, mnie, czy między bramką a anodą nie ma przebicia. I przy okazji możemy wykryć w niektórych tyrystorach tutaj złącze półprzewodnikowe pomiędzy katodą a bramką. Możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że jest on dobry, że nadaje się do użytku. To samo dotyczy triaków. Też możemy sprawdzić, czy nie mają one przebić pomiędzy bramką a terminalami. No ale najlepszym sposobem jednak będzie użycie naszego testera, który nam bezbłędnie pokaże, że jest to tyrystor, a nawet pokazuje nam, gdzie ma które wyprowadzenie. Jak widzicie, testowanie i sprawdzanie elementów elektronicznych nawet w warunkach domowych jest jak najbardziej możliwe i nie takie trudne. No może z wyjątkiem testowania lamp elektronowych, no ale tutaj również co bardziej zaawansowani elektronicy mogą pokusić się o wykonanie takiego testera. Skoro mnie się udało, to pewnie Wam też. Oczywiście nie wymieniłem wszystkich elementów, jakie możemy przetestować. Pozostają jeszcze na przykład warystory, termistory, ale ponieważ będziemy wracać na pewno do, do tych elementów na naszym kanale, a więc na pewno również wrócimy do tego, jak je przetestować. Ponieważ są wakacje, to zagadki w tym odcinku nie będzie. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego odcinka. Jeśli odcinek się podobał, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale, no i subskrybowania go. Na Cupsell można zamawiać koszulki i gadżety z logiem Reduktor Szumu. Wpadnijcie na nasz profil R S Elektronika na Facebooku. Piszcie do nas na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pytania. No i zapraszamy na kolejne odcinki.